Liczbie mnogiej. Ale tak naprawdę to winniśmy się zawsze odnosić to wszystko, co słyszymy, do siebie. Prawda? Do siebie. I rzeczywiście Pan Bóg obdarza nas poszczególnymi łaskami. Ale pamiętajcie jedno, że może być taki ktoś, kto o wiele lepiej by współdziałał z tą łaską, aniżeli ty. Lepiej. I zawsze miejcie to na uwadze. Odrzucajcie pochwały, jakie wam dawać chciano, mówiąc, że się nie należą tak lichemu narzędziu, jakim wy jesteście, ale jedynie wielkiemu, odwiecznemu robotnikowi, który może, jak zechce, uderzyć trzciną w skałę i z niej wyprowadzić źródło wód, albo odrobiną błota przywrócić ślepym wzrok i nieskończoną liczbę cudów czynić. I zapamiętajcie sobie, byście nie zapomnieli, że owszem, dzisiaj być może żeście łaskę otrzymali, ale wiedzcie i miejcie to w swoim umyśle, że na tym świecie jest o wiele bardziej ktoś taki, który by otrzymał tą łaskę, co ty dzisiaj otrzymałeś,